Całą ekipą przetrwaliśmy noc na dachu, ale jeżeli chcecie zobaczyć, co tam się wydarzyło, to musimy zacząć od początku. Także na początku musimy wszystkie rzeczy przynieść na dach. Ekipa przygotowawcza przyniosła nam tu coś.
To w mojej głowie wyglądało dużo lepiej.
Będziemy musieli generalnie sprawdzić po tym, co mamy, bo ja nie wiem, z czym będziemy żyli. Ja sobie naszykowałem tylko plecaczek.
No, ja też mam. Ja mam ten plecak taki niewidoczny, patrzcie.
No dawaj, pierwsza rzecz.
Brawo.
Ja też idę na
Dobra, ja rzucam już.
Ja już rzucam też. Masz! Kto pierwszy? Start.
Masz!
Łatwiej by było, jakby te śpiwory były złożone.
O! Ej, to nawet ładnie to wygląda wszystko. Światła ładnie się odbijają.
Proszę państwa, to oprócz nocki, to nie wiem czy wiecie, ale też będzie dzisiaj niezła impreza. Także ja już tu mam słuchaweczki, Silent Disco będzie grane, to będzie tak.
Oprócz tego zagramy w kosza o pieniądze, butelkę oraz fifę. Ponadto czeka nas wiele przygód, więc koniecznie oglądajcie do końca. Kiedyś tak prawie zginąłem. O właśnie w taki sposób. Widziałeś? Nawet nie musiałem łapać. Miałem taką sytuację kiedyś, że rzucaliśmy sobie paskiem z moją kuzynką i ja wisiałem tak potem nad takim spadkiem do garażu. Prawie zginąłem. I śmieszna anegdotka jest w sumie taka, że ja jej krzyczałem tak wisząc i trzymając się tylko na rękach, że pomocy, pójdź po kogoś. Ona sobie tak poszła. A ja mówię szybciej, to pobiegła. Długo jej nie było, wróciła i mówi, w sumie to oni nie mogą, bo oglądają film.
Patrz, stań tu i robimy taśmę, ludzką taśmę.
Jazda,
Kurde, ej, patrz, patrz, patrz jak to pracuje. Zawsze jak działacie w teamie, to wychodzi wszystko lepiej.
Chyba że Team X.
I tym sposobem przenieśliśmy wszystkie nasze rzeczy na dach domu.
Masz mnie? Trzymam cię. Dobra. To ja bez trzymanki wchodzę. Ej, fajnie tu jest nocą.
Ogółem wiecie, jaka jest podstawa survivalu? Już wam to mówiłem kiedyś.
Tak, żeby trzeba zebrać wszystkie kamyczki na bok. Nie?
Schron! Gdzie rozbijamy obozowisko? Tu. Na samym środku?
Nie, właśnie lepiej było po boku, bo środek, jak jest dach, to środek ma najbardziej...
Tak, żeby jak ktoś wyjdzie rano, żeby wypadł po prostu.
On może mądrze gadać.
Nie zaczynajcie! Beze mnie! Ej, ja mam lęk wysokości!
Zawsze jest zasada survivalu taka, że ostatni rozkłada namioty.
Zdążyłem. O, to wygrałem.
No.
Rozłożenie namiotów.
Co?
Czekajcie, zobaczmy jak słońce będzie wschodziło, żebyśmy fajnego nagrali timelapsa.
No tam pewnie słońce wschodzi, nie jak tam.
No tu wschodzi, tu.
Ej, i ty już masz to, gdzie ono będzie?
No tak.
O, wiecie co? Potrzebuję dwóch silnych, niekoniecznie bystrych.
Zwykle jak już tak.
Tak, ja.
O, to jest już mokre wszystko.
No.
No to szybko!
Dobra, podłogę, ja układam podłogę.
Jak ty tak dużo wziąłeś, to ja też biorę tak dużo.
Nie dawajcie mi tak, bo mi tylko psujecie tutaj robotę, no. To trzeba zrobić na odpierdol. Pamiętaj, u siebie zawsze rób na odpierdol.
To na odwrót, Justek, to na odwrót.
A nie, nie, to u obcego. No co ała, co ała?
Oła!
Weź się za robotę, no.
Wszystko wymyśli, żeby tylko nie robić.
Po krótkiej chwili udało się nam ułożyć wszystkie maty.
Czajcie, Wardęga jest niespełnionym szeryfem internetu, a Krzysiu jest niespełnionym harcerzem.
Harcerzem.
<laughs>
Ra, mnie nie denerwuj. Ej, ale to ogólnie już dużo mega dało. Normalnie już można stary spać na tym. No połóż się, no ale połóż się.
No połóż się!
No ale połóż się na tym.
Kładź się!
No dobra, jak już trzeba się położyć.
Ale porównaj sobie. O kurwa, umarłem.
Dlaczego jestem drugi od spodu?
Proszę zejdźcie.
Dobra, już Jordan, już wystarczy, już.
Namiot połóż! Namiot!
To ja idę do namiotu!
Semek! Semek zabijecie!
Wiecie co?
Ja śpię w tym namiocie, dobra?
Nie, ja śpię, bo ja go rozłożyłem.
Mam jakieś rzeczy.
A ja z tobą śpię.
A ja z wami.
Bo ja ci powiedziałem, żebyś rozłożył ten namiot.
Dobrze, w trzech śpimy?
Tak.
No to jeden się nie wyśpi. Ja w środku.
Stop, chwila! Takie kozackie filmy powstają dzięki temu, że mamy najlepszych montażystów w Polsce, dlatego dzisiaj razem ze SteelSeries ulepszymy twoje stanowisko.
Co? Nowy sprzęt to od SteelSeries?
Tak jest! Masz na przykład taką zajebistą myszkę Aerox 5, proszę bardzo. Ciach. Masz zajebiste słuchawki, które nazywają się Arctis Nova Pro, proszę bardzo. I jeszcze lepszą klawiaturę Apex Pro, to dla ciebie, stary.
Wow!
Musimy naszykować twoje stanowisko, także...
Wow, ale to teraz śmiga. Masakra, teraz filmy będą 4 razy szybciej się montować.
Bardzo mnie to cieszy, moi drodzy, jeżeli wy też chcecie mieć taką przyjemność z komputera, z grania czy montowania, cokolwiek, to koniecznie zakupcie sobie taki sam sprzęt SteelSeries z linku w opisie. Rozłożyliśmy namioty i przygotowaliśmy nasze miejsce do spania. Witam w naszym namiocie numer 1. Mamy 3 stanowiska do spania. Jedno stanowisko do spania będzie chyba Jordana, jedno stanowisko do spania będzie chyba Zwyklaka, jedno stanowisko do spania będzie moje. Ja mam swój plecaczek, bluzę, mamy 3 maty, śpiwory, jakby to tyle.
Aha, czyli teraz jest room tour u nas. My mamy po dwie maty pod każdym stanowiskiem.
No dwie maty mamy tutaj, mamy z kocyczkiem. Dobra, nie, Wera, ty zrób.
Nie, ty zrób.
No co mam zrobić? No mamy tutaj tylko koce, poduszkę. No ja nawet nie mam poduszki. Czemu nikt mi nie powiedział, że mam poduszkę wziąć sobie?
Wszyscy byliśmy głodni, więc...
My byśmy chcieli zamówić pizzę. Czy można prosić o tej godzinie?
Jak najbardziej, czas oczekiwania 2 godzinki.
2 godzinki? No okej. Poprosimy te 3 capricciozy, jedną margaritę i jedną pepperoni.
O której będzie ta pizza?
Za 2 godziny.
To ja już będę spał na pewno.
Mhm. Wiesz, że ja śpię obok ciebie?
Nie, zwykle śpię obok mnie.
Nie, ja śpię na środku, dogadane.
Aha.
Nasz namiot dzisiaj nie idzie spać.
Dobrze, że Wera, my śpimy sami.
To będzie długa noc. O Boże, Jordan twerkuje, proszę, wypalcie mi oczy.
Tu może chcesz podmianę namiotu?
No nie, dzięki.
A ty się uczyłeś gdzieś, czy tak jesteś samoistny taki?
<laughs> Jakby tego się można samo nauczyć?
<laughs> O Jezu!
Ja myślę, że miałeś przynajmniej pół lekcji.
Nie kop we mnie.
Zdejmij okulary.
To było 5 sekund, ale bardzo intensywnych.
Justek wymyślił pomysł, żebyśmy zagrali w grę.
Mam pomysł, zrób mi taki challenge, że losujemy Insta Stories i musimy je odwzorować. Stopujesz, stopujesz.
Dobra, wybierz po prostu.
No przecież ja wiem, o co chodzi, no Jezus. O,
Habibi!
Rozbieraj się, rozbieraj się. Stary, zakładaj to, zakładaj to.
ale ja?
No tak, no ty.
A czemu ja?
No bo ty wylosowałeś, to ty się ubierasz.
No bo ty wylosowałeś.
Kurde, to ja mam tą szatę w domu. Kurwa, co to? Obsrane.
Nie, no czyste, czyste. Nie, troszkę obsrane, przepraszam.
Powąchaj.
Mamy siedzenie jakieś?
Nie wiem.
Dobra, Jordan, klękaj tutaj.
Nie wiem, jesteście przygotowani.
Siadaj na nim, siadaj na nim. Szybciej, bo już nie mogę na kolanach wytrzymać.
<laughs> Dobra.
Ty nie możesz!
Jest.
Jak wyglądam za... Jezus, ty...
To już mogliśmy zrobić, nie?
Przemek bro.
Czekajcie, to dajcie, bo on jest na tym, na matę.
Matę musisz jedną wziąć.
Spodejki krótkie.
Dobra, robię to.
Nie, nie, bo to...
Truman!
Boro, dawajcie 10.
Wera, musisz to zrobić jako jedyny film.
Dawaj, musisz.
Dawaj, Bora!
Nie!
Wera, musisz to zrobić jako...
No bo... No nie...
Absolutnie nie robię na żadnego
Ale koszulkę ściągaj, koszulkę.
No śmiesznie.
boro.
Jesteś, Wera.
Nie Jestem!
Dawaj, dawaj.
Kolano, prawa, głowa i dopiero lewa noga i potem
No.
Ty myślisz, że ja to zapamiętam wszystko?
prawa noga.
Ale wczuj się z tą głową tak już.
Kolano, prawa ręka, głowa!
Głowa!
Noga!
Aj, dobrze. Dobra, o, jest git.
Dobra.
Neymar?
Neymar. On zamknięte oczy mają?
Miał stare, takie przymrużone.
Bo z samym
Dobra, S.
Mamy.
O!
No mogę być Natsu, mogę założyć jakąś taką długą koszulkę twoją na przykład, żebym był jak w sukience.
O, no to będzie dobre.
<laughs> W sumie.
Ale bez spodni.
Dobra.
No bez spodni, no jak inaczej.
No to dawaj, robimy to.
Ale bez spodni.
<laughs> Co ty masz w głowie, Wero?
Wero, wero.
Daj mi kurwa Natsu!
Schowaj tego k***a.
Jak ten pindol wystaje!
O. Zamknę te namioty, żeby tam cieplej było.
I żeby nie było mokrych rzeczy, masz bardzo dobry pomysł już tak dzisiaj.
Wero, zamknąłem namiot.
Moi drodzy, wszystkie zdjęcia wylądowały na moim Instagramie, także zapraszam, jeżeli chcecie zobaczyć, koniecznie ocencie, które jest najlepsze, które najlepiej odwzorowaliśmy.
Aha! No wiadomo, że mój Habibi.
Habibi był dobry, ale Natsu myślę,
Habibi!
Nie, myślę, Natsu mocno,
że była na poziomie.
Mhm.
mocno.
Idzie czosnek.
Wyczuł kasę i przyszedł.
Ale koszulkę to sobie weź na prawą stronę obróć.
Uwaga, już 29 września Netto Arena w Szczecinie. Ostry zawalczy z Kacprem Błońskim na Fame Friday Arena 2. Jak mogliście zauważyć, Ostry nie występował ostatnio na filmach, bo ciężko przygotowywał się do walki. Wykonał całe 3 treningi. Jeśli chcecie zobaczyć, jak Ostry niszczy Crashera, to koniecznie kupcie pay-per-view z linku, który znajduje się w opisie tego filmu.
On codziennie przychodzi do mojego pokoju i właśnie robi to samo.
A nie wiem.
Moi drodzy, tak jak widzicie, Ostry wyczuł pieniądze, bo teraz będą do wygrania pieniążki. Ale poczekaj, nie gorączkuj się, spokojnie, stań w rzędzie. Na dole mamy 3 kosze, żółty, różowy i niebieski. Za żółty jest 50 punktów, za różowy 30, za niebieski 20.
Dobra.
Kto zgarnie najwięcej punktów, ten wygrywa 5 stówek.
A ile piłek?
Oj, wszystko!
3 piłki.
Dobra, ja pierwszy, bo tu zimno.
Jest o jakiej wartości?
Dobra, jesteście?
No.
3, 2 raz.
No i będzie trudniej teraz nam rzucać.
Nie, będzie łatwiej.
<laughs> Życie!
No jakby od drugiej strony trzeba.
No tak jeszcze bardziej go, tak. Rozwal.
Okej.
Dobra, Ostry, no tyle by było swoich rzutów.
Dajesz.
Chciałem powiedzieć, że w sumie ty możesz powiedzieć, ale też chciałem powiedzieć, że Kacper Błoński się ciebie boi.
Czemu poprawia ten też proszę? No proste, kto by się mnie nie bał.
Ale ja mówię serio.
No wiem, że się mnie boi, no wiem.
Dajcie mu jeszcze z 6 piłek.
Wiecie, co się stało? Powiedz, co się stało.
A co mam powiedzieć? Że co, że muszę schodzić do niego do wagi? Biorę walkę na miesiąc przed, jeszcze wagę muszę jak robić, bo jest zesrany?
Miesiąc przed?
No dobra, no 2 tygodnie przed?
Nie, no to ile? 23 dni czy 29 dni miałeś?
No nie wiem, no do walki są 2 tygodnie, a antybiotyku jeszcze jestem.
28.
Na jednym treningu byłem.
A ile musisz zbić?
<laughs>
A ile musisz?
Słabo z twojej strony, Kacper, że boisz się Ostrego, który jest miesiąc w treningu, nawet nie, był na jednym treningu, a ty 3 lata trenujesz.
Na jednym treningu byłem. Jaki miesiąc treningu? Ja mogę robić 8-0, pierdoli mnie to. Wyjebane, ja jakby mogę zrobić wszystko, ja tak go napierdolę. Ja mogę zrobić wszystko, bez różnicy.
To weź się jeszcze dogadaj.
I wszystko!
Wszystko, teraz na pewno wygra go.
Justek, 2 rzuty jeszcze.
Jezus Maria.
Ty założyłeś te okulary?
No i co?
Ile masz ostry punktów?
Jordan rzucaj.
O, ładne.
Trochę nie trafiłeś.
Widzisz, w życiu też nie trafi.
No, Skam!
Dobra, teraz
Taki z ciebie Jordan.
Boże.
Zmiana ksywka.
Nie, no
Umiem rzucać. Ostatni, ostatni. Kurde.
Jak ja nie dorzucę. Albo przerzucę.
Krzysiu wygrał z jednym celnym rzutem? Ja pierdzielę, tak blisko.
Jest jeden punkt, bo ja miałem dwie.
Ja! No czyli Krzysiu wygrałeś tym takim babskim rzutem. Ja bym się nie cieszył z takiego czegoś.
Tak jest, dawaj.
Ja jestem głodny i chce mi się pić, więc sobie zjem i się napiję. I nie czekam na pizzę.
Chcesz na pół?
Tak.
Tu pewnie jest całe nadzienie. Wiesz co trzeba zrobić, jak jest zimno? Rozluźnić mięśnie.
Najpierw trzeba mieć jakieś mięśnie.
I zimno ci? To podgrzejemy atmosferę, zagramy w butelkę. Prawda czy wyzwanie? Jak Wera jest ci tak zimno, to zakręć sobie pierwsza.
Ale no... Kręcę. Prawda czy wyzwanie?
Wezmę prawdę.
Musisz wymienić, czego najbardziej zazdrości nam wszystkim.
Tutaj, każdemu po kolei.
Serio mówicie?
No.
Kreatywności, żartu, zajebiste żarty ma. Sprawności fizycznej.
Ja zawsze żarty po zwyklaku powtarzam.
Jesteś bardzo zorganizowana. Tak, tego mi brakuje.
Czyli werologistyk.
Krzyś.
Wyzwanie.
Oh damn. Twoje wyzwanie, jeden plaster depilacji i my sobie wybieramy gdzie. Mógłbyś To rozgrzać, żeby było bardzo cieplutkie, bo ty jesteś gorący.
Siadaj.
Właśnie o to mi chodziło.
Naprawdę stąd? No. Nie, to nie będzie boleć.
Tak, to jest mało w sumie. Ale i drugi na rów.
Dawaj pół na pół.
Ale wiecie, tu jest najgorzej, bo tu jest taka skóra, że wiecie, ono się...
Dobra.
Jak to przykleił?
Dobra.
Nie masz.
Dawaj suszarą jeszcze, suszarą. Nie, nie siadło, jeszcze raz.
A już?
Ej, nie kłam.
Ale czerwone!
Ej, no ale czerwone masz trochę.
Właśnie, bo ja ręka przykleiła.
Głupio wyglądasz, Krzysiek.
No a to nic nie zmieni, to wyrywanie włosów na to.
<laughs> Dobra. Zwykle.
Prawda czy wyzwanie?
Prawda.
Czy uważasz, że Ostry ma serio realne szanse wygrać z Błońskim?
Powiem ci tak, tutaj w tym momencie to jest troszeczkę walka u mnie takiego przysłowia rozum i serce, tak? Sercem i rozumem jestem za Błońskim, natomiast za... <laughs> w procentach, tak szczerze, to 80 do 20 na Błońskiego.
O kurde, 20%. Jordan, no ewidentnie.
No.
Jakby nie było
Wyzwanie czy wyzwanie?
Dawaj wyzwanie.
Zobaczcie na niego, jak on się stresuje.
No. Twoim zadaniem jest przekonać pana, żeby nam tu wniósł pizzę. Jordan, powodzenia, ja jak przyjdziesz z pizzą, to wyjdziemy.
Mamy takie wyzwanie, że nie możemy stąd zejść. Dałoby radę ją tu dostarczyć? Czyli nie dałoby rady. Kurwa, ogarniemy. Musi pan iść tam, są schody, wejść po drabinie pan musi wejść, no.
To jest niesamowite, że jest pierwsza 44, a gość wchodzi na dach, żeby nam pizzę dostarczyć.
Ile tam wyszło? 270. 270, dobra. Tyle damy, reszta dla pana.
Dobra, dzięki.
Ciężkie to jest? Dobra, trzymam. Kurde, ale fajna torba. Dobra, dzieciaki! Dzieciaki!
Czemu ty torbę masz, chłopie? Oddaj panu torbę.
Ile tej pizzy zamówiłeś?
Ale ty, jak to wygląda?
No i co? Co dostanę za wyzwanie?
No, pizzę możesz zjeść. Podzielmy się wszyscy pizzą. Z sosem jest najlepsza.
Nie na kamienie, uważajcie na kamienie.
A ja się bezapelacyjnie zastanawiam, czy to nie jest ogółem najgorsza pizza, jaką jadłem.
Nie, ja jadłem gorszą.
To ja chyba nie. Mamy taką sytuację, że nie wiem, czy wiecie, a na pewno nie wiecie, że chce mi się siku po prostu.
Chodź tu wyczyść bluzę.
Pizza pojedzona. Sprzątamy i generalnie wnosimy tutaj telewizorek na wieczór filmowy, moi drodzy.
A ja zawsze usypiam przy filmie.
Ewentualnie wieczór fifowy.
O, pomagam, pomagam.
Pomagam, pomagam, pomagam.
Dobra,
Mamy to.
Puść, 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 teraz puść. Ja sam go wziąłem! No to tak praktycznie to tak go sam wziął, no to jest prawda. Ty jesteś niebieskimi, Wera.
Fajnie, to są wszyscy niebiescy.
Szybki samouczek. Jak się zbiera piłkę?
Kółkiem.
Kontra!
Ale słuchajcie, no.
O! Nie, ja już to wiedział. Ja już to wiedział.
1-1? Justek, dlaczego ty jesteś taki słaby, że ty z Werą remisujesz?
Wera jest dobra.
Ale podanie! Ej, Wera,
Po co jej to mówiłeś?
Jak ty to robisz?
Po co jej to mówiłeś?
Ej, Wera, jak ty w to grasz tak dobrze? Patrzcie, jakiego pasa dała przez pół boiska, patrzcie, patrzcie to. Ostatecznie Justek wygrał ten mecz, ale po rzutach karnych.
Przestań patrzeć mi na pada, ty chamie.
No teraz strzelam to i wygrywam, wiesz o tym? Oficjalnie na filmie jestem lepszy od ciebie. No, przykro mi. Ale nie, oszukiwałem, patrzyłem jak ty dalej grasz.
Wiem, że patrzyłeś.
Tak,
Z oszustami nie zbijam.
Jordanito wybrał moją toaletę. Uważaj, żebyś nie spadł, kolego. Wszyscy sprzątają, żeby nic nie zostało na dachu, nic nie zmokło. I kładziemy się zaraz spać, szczerze mówiąc. Pograliśmy w FIFA.
Ej, co z tym
Moi drodzy, jak wygląda moje miejsce do spania? Mam plecak i klapki, żeby nie zmokło. Tu mam generalnie śpiwór, tu mam opaskę na oczy i tu mam poduszkę.
3:30, Wera śpi, tamci już też śpią, ja też się kładę.
Tak, śpi, na pewno.
Widzimy, zamknij japę tam. Widzimy się rano, trzymajcie się, elo.
7:49, no. Plan był fajny, taki, żeby wstać na wschód słońca. Z tego planu zostało tylko plany.
To co z moich marzeń o zostaniu piłkarzem.
Idziemy do nich, do namiotu.
No raczej się tam pakujemy.
Wera wstała.
Jezu, żyję. Ale chyba jestem chora.
Co ty gadasz? Justek, żyje.
Żyje.
Ja w ogóle nie wiem, czy pamiętasz, ale jak spaliśmy w tym namiocie zasranym, to żeś spał na mnie, a Jordan miał pół namiotu do cholery. Tak, no.
Ale ja się właśnie dziwiłem, dlaczego mam tyle miejsca.
Ale jak spałem na
No normalnie, no ja stary, żeś mnie nawet łokciem szturchał.
No, a ja to czułem, bo miałem za dużo miejsca. Mówię, jak dużo miejsca to jest w tym namiocie.
250 tysięcy łapek w górę.
Co ty gadasz?
I robimy nockę na dachu, ale tym takim skośnym, bo ten jest za łatwy, stary.
Ogółem, jakby wam to powiedzieć, wytrwaliśmy! Wow, to by się spodziewał, nie?
A zobacz, jak w tym czasie ostry schudł.
Jest godzina 8:01. No i dzisiaj to by było na tyle. Subskrybujcie kanał, widzowie. Już teraz na moim głównym kanale znajduje się premiera filmu, w którym zobaczysz najbardziej ekstremalną rzecz, jaką zrobiłem w swoim życiu. Zostałem pogrzebany żywcem kilka metrów pod ziemią, aby spędzić tam ponad 50 godzin, ale tego, co się stało, nie mogłem przewidzieć.
Czekajcie! Stop na chwilę, stop! Pękło coś?
Nie wiem, czy nie powinniście odkopywać.
Wejdź na premierę już teraz.